Czego tak naprawdę możesz się spodziewać, kiedy dołączasz do dobrej firmy, no i oczywiście do mojego zespołu? Czy wejście do naszej firmy wiąże się z jakąkolwiek inwestycją? Oczywiście, że tak. Inwestycja jest niewielka, natomiast później musisz inwestować swój czas, żeby swój biznes zbudować, więc czas tutaj ma przeogromne znaczenie. Kolejna rzecz, nie musisz mieć żadnej powierzchni magazynowej, czyli nie ma wymagania posiadania magazynu, co jest piękne. Dostajesz darmową stronę, dostajesz dostęp do sklepu, dostajesz również dostęp do szkoleń, które są już prowadzone w języku polskim. Kolejny przeogromny plus to jest brak miesięcznych zakupów. Słuchajcie, każda nowa osoba, wiem, bo sama taką nową osobą kiedyś byłam kilka lat temu, kiedy wchodzi, inwestuje swój czas, inwestuje swoje pierwsze pieniądze w jakikolwiek biznes, chce najpierw zarobić, a nie wydawać. Więc tutaj nie ma zakupów miesięcznych. Pamiętam siebie, kiedy przyjechałam do Anglii, najbardziej co mi się podobało, to tygodniowe wypłaty. I tutaj również mamy tygodniowe wypłaty, bez względu na to, czy jesteś w Polsce, czy jesteś na terenie U K, czy jesteś na terenie Irlandii lub Stanów Zjednoczonych. Mamy tygodniówki. Do tego mamy wypłaty piętnastego każdego miesiąca, czyli tak naprawdę aż pięć razy w miesiącu. No i kolejna bardzo ważna rzecz dla nowej osoby, która dołącza do biznesu, to jest szkolenie, mentoring i wsparcie. I tutaj takie wsparcie otrzymujesz, słuchaj, zupełnie, zupełnie za darmo. Masz praktycznie dostęp do wiedzy i do szkoleń dwadzieścia cztery godziny na dobę. Możesz się szkolić, szkolić, szkolić i zarabiać pieniądze.